Rejs po Karaibach. Śniadanie na Antigui i Barbudzie. Dwie maleńkie wyspy na skraju Morza Karaibskiego. Z jednej strony mało znane, delikatnie schowane przed masową turystyką. Z drugiej rajskie pejzaże, biały piasek, turkusowe fale i tropikalny luz. Myślisz, świeże owoce, kokosowe smoothie, pastelowe drinki. A tu zaskoczenie, bo tradycyjne śniadanie mieszkańców Antigui i Barbudy to coś zupełnie innego. Fungee, karaibski wymiatacz śniadań. Słysząc nazwę fungee, wyobraziłeś sobie danie z grzybami? Nic bardziej mylnego. Fungee to podstawowy element porannego talerza. Występuje w towarzystwie ryb, warzyw, pikantnych gulaszy lub delikatnych sosów. Pełni rolę naszego chleba albo klusek. Ma konsystencję gęstego, elastycznego ciasta. Podawane jest w formie puree lub zgrabnych kulek. Powstaje z mąki kukurydzianej, gotowanej z wodą aż do uzyskania zwartej, sprężystej struktury. Obowiązkowym dodatkiem jest okra, a przyprawą wyłącznie sól. Na koniec całość skrapia się odrobiną masła. Proste składniki, zaskakujące wartości. Fungee to tylko dwa główne składniki: mąka kukurydziana, okra. A jednak potrafią naprawdę dużo. Mąka kukurydziana dostarczy witaminy B1, niezbędnej do pozyskiwania energii z białek, tłuszczów i węglowodanów, witaminy B6, kluczowej w metabolizmie białek, magnezu, fosforu, selenu, manganu i cynku. To zestaw wspierający układ nerwowy, mocne kości i zdrowy wygląd skóry, włosów i paznokci. Nie brakuje w niej także błonnika, który dba o prawidłową pracę jelit. Okra oferuje mangan i błonnik, witaminę C o działaniu antyoksydacyjnym, foliany wspierające produkcję czerwonych krwinek. Cała potrawa jest delikatna, a przy tym sycąca, idealna na śniadaniowy początek dnia. A co z masłem? Masło dodaje aromatu i wzbogaca smak fungee, dostarczając energii oraz witamin A i E. Ale ma też swoje minusy. Wysoka zawartość cholesterolu, nasyconych tłuszczów i kwasów trans. Dlatego odrobina tak, hojna łyżka lepiej nie. To ograniczy ryzyko wzrostu złego cholesterolu LDL we krwi i ochroni układ krążenia.
Czy warto spróbować? Fungee to danie banalnie proste, a jednocześnie na tyle neutralne, że świetnie łączy się z przeróżnymi dodatkami. Ryby, warzywa, sosy. Wybierz to, co lubisz najbardziej i sprawdź, jak ta karaibska propozycja odnajdzie się na Twoim talerzu. Może odkryjesz, że fungee dodaje potrawom wyjątkowego charakteru i odrobiny egzotyki.